Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was zasady gry Huang. Huang jest planszową grą, która jest reimplementacją kultowej gry Reinera Knizii Yellow and Yangtze. Teraz jest to gra, oprócz którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Phalanx, za co bardzo dziękuję. Na kanale jest również moja recenzja, co sądzę o tej grze. Link do recenzji macie w opisie. Przypominam Wam też, że jeżeli jesteście po raz pierwszy tutaj na kanale, to bardzo gorąco Was zachęcam do tego, żebyście zostali na dłużej. Możecie to zrobić, klikając przycisk subskrybuj. Jest tam też taki dzwoneczek, taki kciuk w górę. Jak chcecie, możecie to kliknąć kciuk w górę, da mi znak, że podoba Wam się co robię, a dzwoneczek będzie Was informował na bieżąco o każdej mojej aktywności na kanale. Dlatego dziękuję Wam bardzo, że jesteście, a teraz już przejdźmy do przygotowania rozgrywki. Planszę wykładacie na środku stołu. Na każdym takim polu teraz wykładacie po jednym żółtym kaflu. Te żółte kafle reprezentują stolicę każdej z siedmiu dynastii, które będą walczyć o dominację. Pozostałe kafle macie tutaj w worku, dokładnie je wymieszajcie. Jeżeli gracie na dwóch graczy, to możecie losowo usunąć stąd 24 kafle, żeby przyspieszyć rozgrywkę. Jest to jednak tylko opcja. Każdy gracz wybiera teraz dla siebie dynastię i bierze jej ściankę i umieszcza przed sobą. Przed ścianką umieszcza swoich przywódców. I teraz do każdego przywódcy przyłączacie podstawkę o innym kolorze. Tak, żeby mieć jednego przywódcę w każdym z dostępnych 5 kolorów. Teraz przywódcy zawsze będą przed ścianką. Wszelkie kafle, które będziecie mieli oraz punkty zwycięstwa będziecie trzymali za ścianką. Chcę, żebyście to zapamiętali, ponieważ generalnie dla przejrzystości i dla jasności, jeśli chodzi o tłumaczenie, ja teraz usunę tę ściankę, żebyście jej nie widzieli, ale pamiętajcie proszę, że ona tutaj tak naprawdę jest. Ja jeszcze będę parę razy o tym przypominał. W pobliżu gry stwórzcie również zasoby punktów zwycięstwa. Punkty zwycięstwa mamy w pięciu kolorach. Mamy niebieskie, żółte, zielone, czerwone i białe. Podobnie zresztą jak widzicie, macie kolory swoich przywódców. Teraz dla każdego rodzaju punktów macie okrągłe mniejsze żetony, które są warte 1 punkt i kwadratowe większe, które są warte 5 punktów. W dowolnym momencie rozgrywki, jak tylko będziecie mogli wymienić 5 tych mniejszych na jeden większy, to to zróbcie, żeby zachować porządek i żeby zachować dostępność tych żetonów. Złóżcie, a następnie również ułóżcie gdzieś w pobliżu planszy wasze pagody. Również macie w 5 tych naszych kolorach i generalnie macie po dwie z każdego koloru, z wyjątkiem białej, gdzie jest tylko jedna. Przygotujcie również żeton Zjednoczenia Królestw i połóżcie go gdzieś z boku na takiej właśnie czarnej podstawce.
Każdy z graczy dobiera teraz z worka 6 kafli i umieszcza je odkryte przed sobą, ale za ścianką. Dokładnie, przypominam, tutaj byłaby ścianka. 6 losowych kafli umieszczacie w tym oto miejscu na planszy i to jest tak zwany rynek. A teraz omówmy, zanim powiem, jak działa gra dokładnie, omówmy parę kluczowych kwestii i ogólnie o co w tej grze chodzi. Moi drodzy, w tej grze będziecie wykładać kafle na planszę i będziecie tworzyć królestwa i je rozbudowywać. Co to znaczy królestwo? Królestwo to są dwa lub więcej sąsiadujących ze sobą kafli. Na przykład tutaj, proszę bardzo, tworzymy, mamy takie oto królestwo. Następnie będziemy również na planszy wykładać naszych przywódców. I teraz to jest bardzo ważne, przywódcy nie umieszczamy nigdy na żadnym kaflu. On poniekąd, taki przywódca stanowi również, można by powiedzieć, jeden z kafli. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Na niebieskich polach można umieszczać tylko i wyłącznie niebieskie kafle. Żadnych innych kafli nie można umieszczać na niebieskich polach. Teraz liderzy, ponieważ tak jak mówiłem, będą się liczyli poniekąd jako takie kafle, które będą, że tak powiem, umieszczane w królestwach. Wygląda to tak, że generalnie liderzy mogą się w tych swoich królestwach tutaj znajdować i możecie mieć w jednym królestwie liderów o różnym kolorze. Teraz dopóki w królestwie będziecie mieli liderów w różnych kolorach, nic się nie dzieje, macie czas pokoju. Jeżeli jednak w dowolnym momencie miałoby się w jednym królestwie znaleźć dwóch liderów o tym samym kolorze, dochodzi do konfliktu. Mamy dwa rodzaje konfliktu i te rodzaje to wojna i rewolta. Wojna jest bardziej rozbudowana, rewolta jest nieco prostsza. Dobrze, moi drodzy, rozgrywka toczy się dookoła stołu od pierwszego gracza, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Każdy gracz będzie mógł wykonać dwie akcje. Może wykonać dwa razy taką samą akcję, może wykonać dwie różne akcje w dowolnej kolejności. Te akcje pozwalają mu umieścić lub przenieść przywódcę. Inna akcja pozwala mu umieścić kolejny kafel na planszy. Inna akcja pozwala wznieść bunt chłopów poprzez odrzucenie dwóch niebieskich kafli za ścianki i przez to usunięcie innego kafla z planszy. Inna akcja pozwoli Wam wznieść pagodę na trójkącie tutaj takim złożonym z trzech kafli o tym samym kolorze. Inna akcja pozwoli Wam po prostu wymienić kafle zza Waszej ścianki. Gra się kończy w momencie, jak w worku nie będzie już żadnego żetonu. Czyli tak, od pierwszego gracza zgodnie z ruchem wskazówek zegara każdy gracz zagrywa swoją turę. W swojej turze robi jedną albo dwie akcje. I teraz jako dwie akcje może zrobić taką samą akcję dwa razy, może zrobić dwie różne akcje w dowolnej kolejności, tak jak mówiłem. Więc przejdźmy teraz przez te wszystkie akcje i zobaczmy, jak one działają.
Żeby umieścić przywódcę, musicie trzymać się następujących zasad. Po pierwsze, przywódca nigdy, niezależnie od koloru, nie może być umieszczony na polu wody. Następnie przywódca musi być położony na pustym polu, ale na polu, które sąsiaduje z żółtym kaflem stolicy. Teraz, co jest ważne, może się zdarzyć, że poprzez umieszczenie przywódcy połączycie dwa królestwa, tak jak ja to zrobiłem tutaj. Ale jeżeli umieszczenie przywódcy miałoby doprowadzić do sytuacji, gdzie połączycie dwa królestwa w taki sposób, że dochodzi do konfliktu, tego zrobić nie możecie. Teraz, ponieważ przywódca jest umieszczany przy żółtym kaflu, to jeżeli ten żółty kafel miałby zostać usunięty, to przywódca, który przy nim się znajduje również i wówczas taki przywódca wraca przed ściankę gracza. W ramach akcji umieszczenie przywódcy możecie również przemieścić przywódcę, który już znajduje się na planszy. Kolejnym rodzajem, a kolejną akcją, o której Wam opowiem, to umieszczanie kafli. Tutaj wybieracie jeden z odkrytych kafli przed swoją ścianką i umieszczacie go przed sobą. To Wam pozwoli po pierwsze rozbudować swoje królestwo, po drugie pozwoli Wam to zdobyć punkty. Na jakiej zasadzie to się odbywa? Jeżeli umieścicie kafel w dowolnym miejscu o dowolnym kolorze, teraz jeżeli po umieszczeniu królestwa w danym królestwie znajduje się przywódca w kolorze właśnie dołożonego kafla, to właściciel tego przywódcy dostaje jeden punkt właśnie w kolorze tego kafla i dobiera go do siebie. Jeżeli po dołożeniu kafla nie ma w królestwie przywódcy niczyjego, który by pasował do tego kafla kolorystycznie, ale w tym królestwie jest żółty przywódca, to właściciel żółtego przywódcy dostaje punkt w kolorze dokładanego kafla. Przypominam, nie możecie żadnych kafli położyć na niebieskim polu rzeki i na polu rzeki możecie umieścić tylko niebieskie kafle. Ale niebieskie kafle działają w taki fajny sposób, że jeżeli macie kilka dostępnych niebieskich kafli przed sobą za swoją ścianką, to wówczas możecie dokładać niebieskie kafle jeden za drugim w ramach tej jednej akcji. To jest taki fajny bonus niebieskich akcji. Mało tego, gdyby w tym czasie w królestwie, do którego dokładacie takie niebieskie kafle, znajdował się niebieski przywódca, to właściciel niebieskiego przywódcy dostałby jeden niebieski punkt za każdy dokładany w ten sposób kafel. Teraz, kiedy musielibyście przestać, że tak powiem? Nie moglibyście stworzyć sytuacji z tych niebieskich kafli, gdzie moglibyście umieścić pagodę. Pagodę, jak wspomniałem, ale jeszcze powiem o niej nieco więcej, umieszczacie, jak macie trzy takie kafle w takim trójkącie.
I również kolejna rzecz, której nie moglibyście zrobić, to nie moglibyście doprowadzić do sytuacji, zróbmy tutaj taką na przykład, o proszę Was bardzo, symulację, gdzie kolejno dokładane, powiedzmy, niebieskie kafle doprowadziłyby do sytuacji, że połączymy dwa królestwa i połączymy je w taki sposób, że potencjalnie doszłoby do konfliktu. Wtedy te kafle musicie przestać dokładać. Po umieszczeniu zielonego kafla możecie wybrać jeden z kafli na rynku i umieścić go za swoją zasłonką. Możecie zza swojej ścianki odrzucić do pudełka dwa, bo zawsze jak będziecie odrzucać kafle tak naprawdę w tej grze, to będziecie odwracać do pudełka, nie będziecie ich absolutnie zwracać do worka. Odrzucacie zza swojej ścianki dwa niebieskie kafle i wtedy odrzucacie jeden dowolny żeton z planszy. No i teraz uwaga, gdybyście mieli taką sytuację, że mielibyście trzy żetony i na nich mielibyście pagodę, o której przypominam, powiem Wam nieco więcej, i wykonując taką akcję, albo jakąkolwiek w sumie inną akcję, byście odrzucili kafel spod tej pagody, to wówczas ta pagoda również jest zwracana do zasobów ogólnych. To można w sumie w tym momencie opowiedzieć parę słów o pagodach. W momencie, jeżeli stworzycie trzy taki trójkącik złożony z trzech kafli, to możecie wznieść pagodę. Żeby wznieść pagodę, to musicie odrzucić dwa zielone kafle za swoje ścianki, jeżeli tą pagodę wziąć z zasobów ogólnych i umieścić ją właśnie na tych trzech kaflach. Teraz pagoda da Wam punkty zwycięstwa. W jaki sposób? Generalnie na koniec Waszej tury, i teraz niezależnie czy w tej turze została ta pagoda zbudowana, czy dużo, dużo wcześniej, na koniec Waszej tury sprawdzacie, czy macie sytuację, w której Wasi przywódcy są w królestwach z pasującą pagodą. Jeżeli tak, to każdy taki przywódca zapewni Wam jeden punkt właśnie w tym kolorze. Teraz, jeżeli pagody są, że tak powiem, obok planszy, no to zabieracie je stamtąd. Jeżeli natomiast by nie było dostępnej pagody obok planszy, to zabieracie pagodę z innego miejsca na planszy. Teraz, a propos akcji odrzucania niebieskich kafli, żeby usunąć jakiś inny kafel, albo odrzucania zielonych kafli, żeby wznieść pagodę, to warto wspomnieć o jednej rzeczy. I w tym celu tutaj umieszczę z powrotem dosłownie na chwilę ściankę przed sobą. Jeżeli bym chciał zza swojej ścianki usunąć dwa niebieskie kafle, żeby usunąć komuś kafel z planszy, ale przed moją ścianką ciągle byłby dostępny jeden przywódca niebieski mój, to wówczas mogę usunąć tylko jeden. On jakby mi obniża o jeden koszt usunięcia takiego kafla.
Podobnie, jeżeli musiałbym wznieść pagodę, a mam przed swoją ścianką zielonego przywódcę, to nie muszę odrzucać dwóch zielonych kafli za swojej ścianki, mogę usunąć tylko jeden. Ostatnim rodzajem akcji, o którym opowiem, to jest taki, że możecie za swojej ścianki wziąć od 1 do 6 kafli, odrzucić je z gry całkowicie i w to miejsce dobrać nowe kafle. Generalnie na koniec waszej tury, oprócz tego, że sprawdzacie, czy macie jakieś punkty za pagody, które są na planszy, to upewniacie się, żeby na koniec swojej tury za waszą ścianką znajdowało się 6 odkrytych kafli. Również jeżeli z rynku zniknęły jakieś kafle, to również uzupełniacie rynek nowymi kaflami z worka. No, trochę tego było, ale teraz przejdźmy do takiej ciekawej rzeczy, która jest zawsze w tego typu grach najciekawsza, czyli konflikt. Jak już mówiłem, konflikt powstaje wtedy, kiedy w jednym królestwie mamy przywódców w tym samym kolorze. No to zobaczmy teraz, jak to się rozpatruje. Mamy dwa rodzaje konfliktu. Prostszy rewolta i nieco bardziej złożony, czyli wojna. Zobaczmy po kolei, jak się je rozpatruje. Rewolta jest tą prostszą opcją. Działa to w taki sposób, że po prostu w ramach akcji umieszczenie przywódcy umieszczacie ją w królestwie, w którym jest już inny przywódca w tym samym kolorze. To jest wtedy taka szybka wojenka, szybka akcja. Działa to w taki sposób, że po prostu najpierw zliczacie swoją siłę początkową i ta siła to jest liczba żółtych kafli, które przylegają do waszych przywódców. Może się zdarzyć, że jeden kafel daje siłę dwóm przywódcom. Więc ten przywódca na przykład ma tutaj dwa punkty siły, ten przywódca ma tutaj jeden punkt siły. Ten przywódca, który jest umieszczany, jest zawsze atakujący, ten, który tu już był, jest broniący. Teraz gracze mogą za swojej zasłonki dołożyć dodatkowe żółte kafle, żeby dodać punkty siły za każdy kafel. Dodatkowo, jeżeli mielibyście przed sobą jeszcze przed ścianką żółtego przywódcę, to ten żółty przywódca również Wam daje jeden punkt do siły. Wygrywa ten, kto ma więcej siły. Jeżeli jest remis, wygrywa obrońca. No i teraz, jeżeli przegraliście konflikt, musicie usunąć swojego przywódcę z danego konfliktu. Właściwie w tym, co ja teraz tak szybko pokazałem, to powinien uciec ten. Teraz zwycięzca konfliktu dostaje punkt w kolorze usuniętego właśnie przywódcy. Wszelkie dodatkowe żółte kafle, które zostały zadeklarowane, żeby dodać sobie punkty siły, są zwracane, odrzucane do pudełka. Jeżeli w wyniku umieszczenia kafla dojdzie do połączenia dwóch królestw, gdzie mamy dwóch przywódców w tym samym kolorze, dochodzi do wojny. Może być tych przywódców więcej. Wtedy wszyscy się ze sobą biją. Teraz, żeby to zrobić, to przede wszystkim na kaflu, którego umieszczenie doprowadziło do zjednoczenia tych królestw, umieszczacie ten właśnie żeton zjednoczenia królestw.
Następnie gracze, którzy biorą udział w konflikcie, zliczają swoją siłę początkową. Ich siła początkowa to są czerwone kafle, które znajdują się właśnie w ich królestwach. To jest początkowa siła. Następnie mogą zza swojej ścianki dołączyć do konfliktu pewną ilość, prawda, czerwonych kafli. Każdy z nich dodaje jeden punkt do siły. Jak to zrobią, to teraz rozpoczynając od gracza, który siedzi od lewej, po lewej stronie od gracza, który zainicjował konflikt, po kolei wszyscy gracze mogą zdecydować się wesprzeć odpowiednie którąkolwiek ze stron. Również wtedy deklarują pewną ilość czerwonych żetonów i dodają ją do konfliktu. Umieszczacie je wtedy po prostu przy tym właśnie przywódcy, którego chcecie wesprzeć. Jeżeli macie przed sobą czerwonego przywódcę, przed swoją ścianką, również go możecie zadeklarować do konfliktu. No i teraz podliczacie swoją całkowitą siłę. No i teraz ten gracz, który ma większą siłę, wygrywa konflikt. Jeżeli jest remis, to gracz, który umieścił ten kafel, decyduje, kto remis wygrywa. Skutki wojny są teraz takie. Przede wszystkim, jeżeli ten kafel, który był tutaj, zjednoczył te królestwa, był czerwony, to nic się nie dzieje, on na nic tak naprawdę nie wpływał. Teraz to, co robicie, to podliczacie siłę przegrywającego państwa. Następnie usuwacie wszystkich przywódców biorących udział w konflikcie i wszystkie czerwone kafle, załóżmy, że to królestwo przegrało, wszystkie czerwone kafle z królestwa, które przegrało. Następnie gracz kontrolujący przywódcę z tego królestwa, które wygrało, w kolorze usuniętych przywódców zdobywa jeden punkt zwycięstwa za każdego usuniętego w ten sposób przywódcę, czyli w tym przypadku żółty punkt. Następnie porównujecie całkowitą siłę tego przegranego królestwa bądź królestw i to jest liczba czerwonych kafli, które musi usunąć królestwo, które wygrało wojnę. Najpierw usuwacie wszystkie te czerwone kafle, które zostały dane w ramach wsparcia, no i potem inne czerwone kafle, które były w królestwie. Słuchajcie, gra się kończy w momencie, w którym trzeba dociągnąć z worka kafelek i już nie ma. To wtedy podliczamy punkty. Zobaczcie jeszcze raz, jak się w tej grze punkty podlicza. Sprawdzacie, ile mieliście punktów każdego koloru. Następnie decydujecie się, gdzie chcecie dodać białe punkty, które są jokerem, żeby zwiększyć wasze szanse. Mamy tutaj tak, mamy tutaj 10, tu mamy 5, tu mamy 3. Białych mamy 6, więc najprościej nam będzie te białe dodać w taki sposób, żeby tu zrobić 6, tu 8, tu 7. I wtedy mamy 7 punktów i to jest nasz ostateczny wynik. Porównujecie ostateczne wyniki i gracz, który ma największy ostateczny wynik, przypominam, ostatecznym wynikiem jest, jak już zagospodarujecie te białe, które są jokerami, patrzycie, który z kolorów ma najmniej punktów, tu jeszcze powinien być jakiś biały, to wówczas ta najmniejsza wartość z tych wszystkich czterech jest waszą ostateczną punktacją. Kto ma najwyższą ostateczną punktację, wygrywa grę. Jeżeli jest remis, to wtedy sprawdzacie, które kolejne punkty, w którym kolejnym kolorze macie najmniej punktów. No i wtedy to jest ta wasza druga ostateczna punktacja. Oczywiście to już sprawdzają tylko remisujący gracze. No i wtedy rozstrzygacie ten remis. To jest wszystko, moi drodzy, to jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Huang. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach, odniosę się do tego tak szybko, jak tylko będę mógł. A póki co bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Phalanx za przekazanie mi gry do recenzji, a Wam, moi drodzy, przypominam, że jeżeli podoba Wam się to, co tu się dzieje, rozważcie proszę wsparcie mnie na Patronite, drobną kwotą dołączycie do grona moich patronów, możecie mnie wesprzeć bezpośrednio na YouTube, możecie mi postawić wirtualną kawę, możecie mnie dalej oglądać, komentować i lajkować i za każdą formę wsparcia będę bardzo wdzięczny. Dzięki wielkie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!